Dziś omówimy sobie i pokażemy Wam, jak wygląda podłączenie wszystkich czterech nagrzewnic marki Venom, nagrzewnic gazowych 1401, 1430, 1450 i 1418. Najmniejszy z modeli 1401, który właśnie czeka na nas w tym kartonie. Chcecie zobaczyć, jak wygląda nasz zestaw, to z przyjemnością Wam pokażę. W kartonie mamy nagrzewnicę wraz z rączką, którą przymocowujemy na górze. Mamy także wąż oraz reduktor. Za chwilę powiem Wam, do czego to wszystko służy. Aby nasza praca była przyjemna i komfortowa, warto zaopatrzyć się w śrubokręt krzyżakowy, w klucz francuski albo żabkę, żeby podokręcać zawory. Aby sprawdzić szczelność instalacji przed włączeniem, można użyć wody z mydłem albo takiego wykrywacza nieszczelności, który można kupić w sklepach, w internecie. Średnia cena tak około 30 zł. Do tego wszystkiego będzie potrzebne nam paliwo, czyli butla z gazem, którą mamy właśnie tutaj. W opakowaniu mamy też instrukcję obsługi w języku polskim. Warto się z nią zapoznać, dlatego że tutaj chodzi nie tylko o wygodę użytkowania, ale przede wszystkim o wasze bezpieczeństwo. Tak wygląda rączka, którą mocujemy na obudowie stalowej nagrzewnicy, aby ułatwić jej przenoszenie. Teraz uwalniam przewód zasilający i rozwiązujemy worek foliowy, w który zapakowany jest nasz sprzęt. Wykręcamy śruby, które są na górze, dajemy rączkę, wkładamy śruby i dokręcamy. W tym worku mamy wąż oraz reduktor. Reduktor służy do tego, aby po podłączeniu go przy butli gazowej przy zaworze redukował nam jakieś skoki ciśnienia gazu i zapewniał stabilność pracy. Jeżeli sprzęt nasz będzie pracować na dworze, to taki reduktor należy przykryć tu. Mamy też instrukcję dotyczącą reduktora. Przed zastosowaniem należy dokładnie ją przeczytać. Są opisane warunki montażu, podłączenie go, montaż butli gazowej, obsługa instalacji. W instrukcji jest też informacja, że przy normalnym użytkowaniu taki reduktor należy wymienić co 10 lat. Kolejny etap, który Wam pokażę, to podłączenie butli gazowej i prawidłowa instalacja. Tutaj mamy butlę gazową, która będzie zasilać pracę naszej nagrzewnicy. Najpierw montujemy reduktor, który wkładamy tutaj, dociskamy, jest tam gumowa uszczelka i dokręcamy. Reduktor dokręcony, teraz będziemy dokręcać do niego elastyczny wąż.
W tylnej części obudowy mamy tutaj taką zaślepkę, którą po prostu ściągamy. Jest to gumowa taka zatyczka. I w tym miejscu mamy gwint, gdzie musimy dokręcić drugą część naszego węża. W tym przypadku chodzi o wasze bezpieczeństwo, więc najpierw odkręcimy butlę z gazem i sprawdzimy szczelność. Jeżeli nie macie takiego wykrywacza nieszczelności, to zawsze możecie po prostu przygotować sobie w miseczce wodę z mydłem i za pomocą pędzelka albo za pomocą rąk nałożyć ją w odpowiednie miejsca. Teraz będziemy odkręcać butlę, aby dać impuls gazowy. I ostatnim punktem do sprawdzenia jest tutaj punkt styku z naszą nagrzewnicą. Jak widzicie, wszystko jest szczelne. Teraz posprzątamy nasze mydliny, bo wiecie, pokazują to w telewizji, no nie? Najważniejsze etapy mamy za sobą, czyli sprawdziliśmy szczelność, podłączyliśmy nasze urządzenie. Teraz włączamy je po prostu do prądu. Tutaj mamy listwę zasilającą. Aby odpalić naszą nagrzewnicę gazową VENOM 1401, najpierw włącznik musimy przestawić na pozycję 1, wtedy załączy się silnik, wiatrak. Potem naraz wciskamy te dwa bolce, czyli zapłon oraz zawór gazu. W momencie, kiedy pojawi się iskra, to zawór gazu trzymamy jeszcze przez około 10 sekund wciśnięty. Aby bezpiecznie wyłączyć nagrzewnicę gazową VENOM, najpierw zakręcamy butlę gazową, czekamy chwilę i dajemy kilka sekund, aby wentylator jeszcze popracował, po czym przełącznik ustawiamy w pozycji 0. Gaz LPG i propanbutan jest cięższy od powietrza, więc ewentualne wycieki i nieszczelności wyczujecie bliżej podłogi. Ważną wskazówką użytkowania jest to, że nie możemy korzystać z tej nagrzewnicy poniżej poziomu gruntu, czyli w jakichś piwnicach, sutenerach. A ciekawostką jest to, że gdy odłączymy zawór i wąż z gazem, pozbędziemy się butli, to możemy z tego urządzenia korzystać jako wentylatora. Nagrzewnica VENOM 1401 to najlżejsza w swojej klasie nagrzewnica gazowa, którą mamy w ofercie. Waży 6 kg, jej moc to 30 kW. Jej wentylator umożliwia nam albo grzanie, albo osuszanie, bardziej takie kierunkowe. Przepływ powietrza to 650 m3 na godzinę, zużycie paliwa 2,18 kg i reduktor oraz wąż to wszystko mamy w zestawie. Możecie jej używać do ogrzania warsztatów, garaży albo mniejszych hal. Tym razem bierzemy się za kolejny model nagrzewnicy gazowej VENOM. W tym przypadku będzie to VN1430. Rozpakowujemy ją sobie.
W zestawie do naszej nagrzewnicy mamy uchwyt, rączkę, dwie śrubki, instrukcję obsługi w języku polskim, reduktor oraz wąż. Zaczynamy jak zwykle od przekręcenia rączki. Aby nasza nagrzewnica działała prawidłowo, to powtarzamy czynności, które są takie same, jeśli chodzi o instalację butli, reduktora oraz węża, czyli mamy tak naprawdę trzy punkty styku, nad którymi musimy popracować, które musimy dobrze skręcić, a potem sprawdzić ich szczelność za pomocą wody z mydłem albo uszczelniacza w sprayu. Nasza nagrzewnica VENOM 1430 tym się różni od poprzedniego modelu, że ma inny rodzaj wentylatora i wydmuchuje do 1000 m3 powietrza na godzinę. Nią ogrzejemy bez problemu trochę większe magazyny czy pomieszczenia robocze. Ok, to odpalamy naszego małego, a w zasadzie średniego wariata. Whee! <laughs> Przed Państwem teraz nagrzewnica gazowa marki VENOM 1450. To trzeci model, gdybyśmy patrzyli od tych najmniejszych, czyli przedostatni. Ok, rozpakowujemy sobie naszą nagrzewnicę gazową VENOM. Przypomnę, że wszystkie nasze nagrzewnice gazowe mają podobne parametry, ale taki sam zestaw, czyli mamy dwie śrubki, rączkę, wąż, reduktor, instrukcję do reduktora i instrukcję do nagrzewnicy. W przypadku nieszczelności instalacji tutaj na tej pianie pojawią się pęcherzyki powietrza. Grzeje się. VENOM 1450 to nagrzewnica gazowa, wydajna, a jednocześnie lekka, bo waży niecałe 7 kg. Przepływ powietrza na poziomie 650 m3 na godzinę bardziej przyda się do ogrzewania punktowego. W tym przypadku sugerujemy do hal produkcyjnych albo przemysłowych czy placów budowy. Można też ogrzewać, gdy musicie wykonać jakieś prace malarskie albo żeby szybciej wysechł tynk. Teraz prezentujemy Wam kolejną, największą i ostatnią nagrzewnicę VENOM 1418. W zestawie, w opakowaniu mamy urządzenie w stalowej obudowie, mamy dwie śruby, uchwyt do przymocowania i do przenoszenia nagrzewnicy, wąż wraz z reduktorem i krótką instrukcją do niego, a także instrukcję obsługi do tego modelu po polsku. Za pomocą tych dwóch śrub przykręcamy rączkę do obudowy i urządzenie będzie praktycznie gotowe do użycia.
Aby podłączyć nagrzewnicę do gazu, powtarzamy czynności takie, które pokazywaliśmy Wam w poprzednich modelach. Nagrzewnica gazowa model 1418 to największy w gazowej klasie ogrzewacz, 10 kW mocy, zużycie paliwa jest już większe, 3,63 kg na godzinę, przepływ powietrza do 1000 metrów sześciennych na godzinę, waga to już prawie 8 kg, reduktor, wąż, to wszystko mamy w zestawie, a ta nagrzewnica spełni Wasze oczekiwania, jeżeli chcecie ogrzać dużą powierzchnię do 1000 metrów sześciennych, stworzona do dużych hal, do produkcyjnych hal i do ciągłej pracy. Jak zwykle sprawdzamy szczelność przy urządzeniu i w innych częściach elementów, które wychodzą od butli gazowej. Odkręcamy butlę i obserwujemy, czy nie ma nigdzie pęcherzyków. I 3, 2, 1. Pęk! Dziękuję, że byliście razem z nami w materiale dotyczącym montażu i podłączenia nagrzewnic gazowych marki Venom. W przypadku ich zakupu otrzymujecie 7-letnią pełną opiekę serwisową, czyli dostęp do części zamiennych, wsparcie na terenie Polski, a szczegóły znajdziecie u naszych konsultantów. Jeżeli materiał Wam się spodobał, dajcie lajka, obserwujcie nasz kanał i poślijcie go dalej w świat. Do zobaczenia!